Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego i pięknego. Pyszne, kruche ciasteczka cytrynowe, ale aż w trzech magicznych kolorach. Te ciasteczka to klasyka, idealne, maślane, z intensywnym aromatem świeżej cytryny, która nadaje im lekkości i świeżości. Ale to nie wszystko. Postanowiłam nadać im niebanalny wygląd, wykorzystując naturalne barwniki, kurkumę i matchę, dzięki którym ciasteczka mają niesamowite, żywe odcienie żółci i zieleni, a do tego zdrowotne właściwości. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam krok po kroku, jak przygotować to ciasto, jak je barwić naturalnymi składnikami i jak uzyskać idealne odciski stempli, tak aby każdy wzór był perfekcyjny i trwały po upieczeniu. Zostańcie ze mną, będzie kolorowo, aromatycznie i naprawdę pysznie. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będą nam potrzebne jedna kostka masła o wadze dwieście gramów. Potrzebne będzie masło miękkie, niesolone, sto gramów cukru pudru, jedno jajko, jedna łyżeczka ekstraktu cytrynowego, skórka otarta z jednej cytryny, trzysta gramów mąki pszennej, najlepiej typ czterysta pięćdziesiąt lub pięćset, szczypta soli, jedna łyżeczka herbaty matcha oraz jedna łyżeczka kurkumy. Do misy miksera przekładamy masło, wsypujemy cukier puder i miksujemy masło z cukrem pudrem na puszystą masę przez kilka minut. Dodajemy jajko, ekstrakt cytrynowy oraz skórkę z cytryny. Przez chwilę miksujemy. Dosypujemy sól oraz stopniowo mąkę i cały czas miksujemy. Gotowe? Ciasto dzielimy na trzy części.
I do jednej części wsypujemy kurkumę, a do drugiej matchę. I mieszamy do momentu połączenia się składników. I tak przygotowane ciasto chowamy do woreczków foliowych. I woreczki z ciastem wkładamy na jedną godzinę do lodówki. Wyjmujemy pierwsze ciasto z lodówki. Przez chwilę zagniatamy, gdyż jest dosyć twarde. Blat podsypujemy mąką i rozwałkowujemy na grubość około pięciu milimetrów. I teraz możemy wycinać ciasteczka szklanką lub wykrawaczkami. Ja mam takie ze stempelkami. I tak przygotowane ciasteczka przekładamy na chwilę na talerz lub deskę do krojenia. I tak przygotowane ciasteczka przed pieczeniem wkładamy na piętnaście minut do zamrażalnika. I zabieramy się za kolejną porcję ciasta, tym razem na przykład zielone. I wycinamy kolejne ciasteczka. I również przekładamy na deseczkę. I drugą porcję ciasteczek wkładamy na piętnaście minut do zamrażalnika. I ostatnia porcja ciasteczek ląduje w zamrażalniku. Ciasteczka przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około dziesięć minut. Ciasteczka powinny się upiec i nadal pozostać jasne. Pierwsza porcja ciasteczek upieczona i wkładamy do piekarnika drugą porcję ciastek.
Druga porcja ciasteczek gotowa. Pozostawiamy ją do ostygnięcia. Ciasteczka gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.